I mama wyszła za mojego trzeciego ojca. Przynajmniej się wprowadził. Stale pił. A twój biologiczny ojciec? Był dealerem narkotyków i złodziejem. Kradł i włamywał się. Był epileptykiem. W to wszystko? Był też oszustem. Na tym go przyłapali. Wiesz, jak drwal. Jest, ile chcesz. Jestem bardzo głodna. Uciekłam z domu, gdy miałam 14 lat. Żyłam z pewnym muzykiem imieniem Johnny. Stale się kłóciliśmy. W końcu się zabił. Długo myślałam, że to przez moją kuchnię. Nie znosił mojego sosu ostrygowego. Mieszkałam w Chicago, Filadelfii. Wreszcie trafiłam tutaj. Nie myślałaś o normalnej pracy? Myślałam. Byłam kelnerką, masażystką. Od czasu do czasu przestałam się z kimś dla kasy. Pewnego dnia moja przyjaciółka Suzy zapytała, czy chcę wystąpić w filmie Wesoła Cipka. Powiedziałam jasne. Nigdy przedtem nie robiłam tego przed kamerą. Pierwszego dnia na planie gość posuwa mnie od tyłu, a jednocześnie dwóch wkłada mi do ust. Pomyślałam: Lubię być aktorką. Chcę studiować. Można i tak Opowiedz o swojej rodzinie Bierzesz już wszystko Był dość szczególnie uzdolniony Mój stryj był podobno geniusza Ale go nie znałam Co takiego zrobił? Był seryjnym gwałcicielem Spędził życie w więzieniu, ale był dobry, smakny to po nim odziedziczyłam inteligencję, bo reszta rodziny to Davida. Tylko ja mam jakieś ambicje. Chciałaś kiedyś wyjść za mąż? Po co? ci to dubki. Jeden mnie bił, inny spał z moją przyjaciółką. Niedobrze się robi. Nigdy nie myślałaś o tym, żeby mieć dziecko? To smutna historia. Opowiem ci, jak się lepiej poznamy. O ile się poznamy. Masz wolne popołudnie? Nie. Nabrałeś wreszcie ochotę? Muszę gdzie być.